Czas przebudzenia. Wielki Post dla życia, dla prawdy, dla wolności. Rekolekcje głosi werbista ojciec Henryk Ślusarczyk. Wielki Post w Radiu I.
Z Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni czterdzieści dni, kuszony przez szatana, i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Usłyszeliśmy fragment z Ewangelii według świętego Marka. To zdanie takie charakterystyczne i znane nam. Często wyobrażamy sobie, że Jezus wypowiadał: bliskie jest Królestwo Boże, jest tak fajnie, będzie tak miło, będzie panowanie, anioły tam będą królowały. Nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię. A może jednak spojrzeć trochę inaczej. A może Jezus nie mówił, czas się wypełnił, ale powiedział, czas się wypełnił. Bliskie, już, już jest tuż przy nas. Nawracajcie się, nie czekajcie. Czas nawrócenia jest teraz, nie za chwilę, nie za godzinę, nie za dwie. Dzisiaj, teraz, w tym momencie, w tej sekundzie. I wierzcie, wierzcie w Ewangelię. Nie słuchajcie jej tylko, ale wierzcie, czyli żyjcie nią. Tym wszystkim, co ona przynosi, to całe przesłanie, które Jezus przyniósł, mówi, wierzcie w tą Ewangelię. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni i w tych rekolekcjach, które wspólnie będziemy przeżywać, abyśmy się przebudzili, abyśmy otwarli nasze oczy, abyśmy przeżyli ten czas nie jako takie grzeczne aniołki, cichutko w zamyśleniu, wpatrzeni tylko na krzyż. Bo to wpatrzenie w krzyż ma być prowokujące, ma nas zmieniać, ma wzywać nas do działania. Kilka dni temu przeczytałem o inicjatywie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży z diecezji legnickiej. Wielki Post dla życia. Można powiedzieć, jedna z wielu akcji. A tutaj młodzi ludzie zdobywają się na swego rodzaju heroizm, samozaparcie.
Odwagę i bezkompromisowość, bo chcą modlić się za nienarodzone dzieci, o pokój na świecie, ale w niesamowity sposób. Przez dziewięćset sześćdziesiąt godzin bez przerwy. dwadzieścia cztery godziny na dobę będą mieć dyżury i będą się modlić, będą trwać na modlitwie, aby wyprosić dar niezabijania dzieci, aby poprosić o dar niezabijania dorosłych poprzez aborcję, poprzez wojny, konflikty, ludzką nienawiść. Potrzeba heroizmu, a ty, bracie i siostro, a ja? Jakim heroizmem wykażemy się w czasie Wielkiego Postu? Jak przygotujemy się, aby przyjąć dar Jezusa, który umarł na krzyżu? Grzeszymy, upadamy, poddajemy się naszym słabościom. My, chrześcijanie, zanurzeni przez chrzest w śmierci i zmartwychwstanie Jezusa, stajemy bezradni, wycofujemy się z prawdy. Boimy się narazić mediom, politykom, ideologiom. Co się z nami dzieje? Zanurzeni w Bożej mocy, zachowujemy się, jakby nasz Bóg był do niczego. Słaby, bezradny, na niczym się nie znający. Czasami wygląda na to, że szeptucha ma więcej mocy niż wszechmogący Bóg. Czas, abyśmy przebudzili się. Przecież tak nie jest. Przecież wierzymy w Boga pełnego miłości, który wszystko dla nas robi, bo nas kocha. Wie, że jesteśmy słabi. On wszystko wie. Wie, że upadamy. On wie, bo, bo nas stworzył, bo się nami interesuje, po prostu nas kocha. Ale czasami przyzwyczajamy się do grzechu. Przyzwyczajamy się do tego stanu bezradności. Spójrzmy na Sodomę i Gomorę z dzisiejszego pierwszego czytania. Miejsca, w których ludzie przyzwyczaili się do grzechu, przyzwyczaili się do byle jakości, przyzwyczaili się do mordowania, do hołdowania wszelkim złym nawykom, grzechom. Zrezygnowali z wszystkiego, co piękne, dobre, z przyjaźni, miłości na rzecz pożądliwości. Sodoma i Gomora dzisiaj są dla nas symbolem najgorszego brudu, zdeprawowanego przez grzech i szatana ludzkiego serca. I dzisiaj nie pozostał po nich żaden ślad. Są tylko symbolem, ale już ich nie ma. Przyzwyczajamy się do grzechu tak jak Sodoma i Gomora. Nawet do tych najgorszych nie reagujemy. A zamiast tego wstydzimy się znaku krzyża. Wstydzimy się różańca w dłoni. Przebudźmy się, bracie i siostro. Bóg krzyczy, Bóg płacze. Płacze, kiedy widzi, jak usprawiedliwiamy największe podłości współczesnego świata. Płacze, kiedy zgadzamy się na mordowanie nienarodzonych dzieci i nazywamy to zabiegiem.
Płacze, kiedy widzi samobójstwo nazywane eutanazją. Płacze, kiedy niszczymy życie dzieci i młodzieży przez tak zwaną edukację seksualną, wprowadzając perwersyjną ideologię. Tak, my, chrześcijanie, sprzeciwiamy się prawu ustanowionemu przez Boga, a tego powinniśmy się wstydzić. Nie różańca w dłoni, nie znaku krzyża przed kościołem, przed kaplicą. Co dzisiaj możemy zrobić? Czy mamy przeżyć Wielki Post jak ciche myszki pod miotłą schowane? A może jest to czas przebudzenia, zdecydowanego działania, modlitwy gorliwej, działania gorliwego, podjęcia takich wyzwań jak ta młodzież z Legnicy, która dla ratowania życia, dla ratowania pokoju, obrony tego pokoju w świecie, tego Bożego pokoju, podjęła inicjatywę tej nieustannej modlitwy. Może ktoś zrobi więcej, może ktoś zrobi mniej, ale zróbmy coś. Przebudźmy się. Niech ten post, niech ten czas Wielkiego Postu będzie czasem dla życia, dla prawdy i dla wolności, którą Chrystus nam przyniósł. W historii z Noe widzimy, że Bóg daje nam szansę. Pomimo tych naszych największych brudów, grzechów, słabości, daje szansę każdemu z nas. Zawiera z nami przymierze. Wtedy, tak dawno temu, już nawet nie kojarzymy ani dat, ani miejsca, ale kojarzymy Noego. Kojarzymy tych ludzi, którzy byli na arce, zwierzęta. I wiemy, że przyszedł czas pojednania, przymierza, odnowienia tego, co człowiek zniszczył, co porzucił. Dzisiaj Jezus Chrystus, tak jak wtedy Bóg zawiązał nowe przymierze, tak Jezus Chrystus dzisiaj zawiązuje z nami. Były wody potopu, które zniszczyły świat pełen grzechu. A Chrystus przyniósł wody Chrztu Świętego i Ducha Świętego, który nas przepełnia i odnawia. Zawiera z nami nowe przymierze. Umarł jeden, On za nasze grzechy, aby nas wszystkich przyprowadzić do Boga. W duchu poszedł ogłosić zbawienie Jak mówi święty Piotr, duchom zamkniętym w więzieniu, niegdyś nieposłusznym. Wszystkim nas przynosi, wszystkim nam przynosi zbawienie. Bez wyjątku. Tym, którzy jesteśmy w kościele codziennie w pierwszych ławkach, tym, którzy jeszcze o nim nie usłyszeli, też przynosi zbawienie. Wszystkim. Z wszystkimi odnawia przymierze, które my zrywamy grzechem w swojej miłości. Chrystus raz jeden umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić. Zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia przez Ducha, w nim poszedł głosić zbawienie nawet duchom zamkniętym w więzieniu, niegdyś nieposłusznym. Te słowa niech zapadną w nasze serca, bo to są słowa nadziei. Często czujemy się jak te duchy zamknięte w więzieniu, bezradni. A Bóg mówi: przebaczam ci, kocham cię, za ciebie oddaję moje życie. Powstań, nie wstydź się przynależeć do mojego królestwa. Ale pokaż to światu. Nie bój się tego świata, lecz daj świadectwo. Świadectwo, że wierzysz we mnie, który jestem Twoim Bogiem, który jestem Twoim Panem, Twoim przyjacielem, jestem królem w królestwie, do którego dzisiaj Cię zapraszam. Jezus ratuje nas w Chrzcie Świętym, w którym zanurzeni jesteśmy w Jego śmierć i zmartwychwstanie. Czas przebudzenia, czas Wielkiego Postu. To nie czas siedzenia cichego, ukrywania się. Tak, mamy, tak jak mówi Pismo Święte, kiedy modlimy się, nie mamy tego robić na pokaz. Mamy znaleźć to ciche i ukryte miejsce. Ale nasze życie musi być wyraźnym, konkretnym znakiem Bożej obecności w świecie. Obecności Boga, który kocha i przebacza. Boga, który zna nasze słabości i nie odwraca się od nikogo. Spójrz, bracie, siostro, na ulicy mijasz tylu ludzi. Idzie obok ciebie ktoś, kto może chce odebrać sobie życie. Idzie obok ciebie ktoś, kto stracił wiarę. Idzie obok ciebie ktoś, kto gdyby wiedział, że jesteś wierzący, to by napluł ci prosto w twarz. I Bóg za nich oddał swoje życie. Za nich, za ciebie, za mnie. Pokaż, że wierzysz w takiego Boga. Obudź się, bracie i siostro, budźmy się wszyscy. Bez względu na to, kim jesteśmy. Ojcem Świętym, biskupami, kapłanami, siostrami zakonnymi, braćmi, ojcem, matką, mechanikiem, prawnikiem, kimkolwiek jesteśmy. Przebudźmy się i dajmy świadectwo, że Bóg, który oddał swoje życie na krzyżu za nas, jest dla nas coś warty, że w Niego wierzymy, że On nadaje sens i tylko On życiu każdego człowieka. I poza Nim nie ma zbawienia. On jest naszą nadzieją.
A więc przebudźmy się, wybierzmy Chrystusa i dajmy odważnie o Nim świadectwo. On nie wstydził się nas. Nie wstydźmy się Chrystusa, nie wstydźmy się Jego krzyża.
Czas przebudzenia. Wielki Post dla życia, dla prawdy, dla wolności. Rekolekcje głosi werbista ojciec Henryk Ślusarczyk. Wielki Post w Radiu I.